Twoja wersja wyrażania siebie. Czy tęsknisz? Czy kochasz, tego nie wiem. Jednak piszesz, nie dzwoń, o mnie nie myśl. Nie czekaj, gdy kochasz. Nie kochaj, gdy czekasz. W tej chwili cały twój przekaz gubi sens, a moje przemyślenia mają wielką wątpliwość, które z goryczą i żalem łzy gorzkie przynoszą. Niepochopnie one deszcz wzruszeń czują. Nieme słowa z myśli ciurkiem rzeką płyną. Moje strofy, wersy, litery tracą wartość, cierpią. Może kiedyś twe kruche serce duszę odnajdą. Drogę mej długiej podróży tylko do ciebie. To moja miłość, moje zakochanie i miłowanie, zaborcze wobec ciebie, a nie tylko do siebie. Niby wspólne siebie mega respektowanie, inkaustu pióra krople, powolne spływanie. Poezji najpiękniejszej, czystej nieskazitelnie. Nasze przyszłe życie kreującej na pergaminie. A w moim sercu i duszy tylko ty i ja, tylko my. Jednak zastanawiam się czasem i znajduję chyba z cichym zdziwieniem twoją pseudozagadkę, niby rozwiązanie. Moje pytanie, czy wciąż masz panowanie nad taką tajemniczą, niedostępną wersją siebie, którą posiadasz w swej duszy, na dnie w sobie. Jedną z tych wersji siebie, jak łaknienie mnie, poprzez głębokie wyrażanie światu siebie, finezyjne penetrowanie, mimowolne klekotanie. W swoim stylu serca i duszy wierszowanie. Do swoich odbiorców nowoczesne pisanie wielkiej poezji w sztuce, w świecie.
Między wierszami o świcie, brzegiem myśli o zmroku i tak codziennie w amoku. Niestety oddalasz się ode mnie. Powolutku, niby niezauważalnie. Krok po kroku, na jawie, a może we śnie? Kto wie? Autor Piotr Bujko. Recytacja Janina Gazda.